Witajcie, z tej strony Icom i witam was w grze Harry Potter i Czara Ognia. Postanowiłem nagrać tą serię, ponieważ na razie mam problem z nagrywaniem FIFA World. I na początku chciałbym powiedzieć, że proszę was, abyście wypowiedzieli się, czy nagrywamy tą grę obok FIFA World, czy tylko to. Zaczniemy sobie nową grę i wybierzemy Harry'ego Pottera jako naszą postać. Ja już wcześniej grałem kawałek, ponieważ program mi się wykrzaczył, dźwięk mi się wykrzaczył, no i nie czekajmy.
Mieszkańcy wioski Little Hangleton nadal nazywali go domem Riddlów. Pół wieku temu służąca zastała wszystkich troje Riddlów martwych.
Panie mój, to można zrobić bez chłopca.
Nie, Harry Potter nadaje się najlepiej. Już zdecydowałem.
Harry Potter z Ronem Weasleyem i Hermioną Granger skorzystali ze świstokliku i wybrali się na finał Mistrzostw Świata w Quidditchu, w którym Irlandia pokonała Bułgarię. Później tego samego wieczora banda śmierciożerców popleczników Lorda Voldemorta wtargnęła na kemping. Arthur Weasley wysłał Harry'ego, Rona i Hermionę z powrotem do świstokliku.
No i już jesteśmy w grywalnej części gry, takie masło maślane.
Musimy odszukać świstoklik i to szybko.
Chodźcie!
Ale najpierw zwrócę uwagę na to, iż w cutscence były jedna niezgodność, mianowicie taka, że Lord Voldemort wprowadził się do domu Riddlów 50 lat po zamordowaniu swojego ojca i dziadków. Nie wiem, czy tam była o tym mowa, że 50 lat wcześniej te wydarzenia się wydarzyły,
Co to za paskudy?
Błotoryje!
ale teraz już wiecie, nawet jeżeli powtórzyłem to było w cutscence, to lepiej powiedzieć dwa razy niż nie powiedzieć wcale.
Orchideos! Tego paskudztwa jest więcej!
To są błotoryje, Ron.
Avifors!
Wow!
Kapitalnie!
Zdecydowałem się na nagrywanie serii z tej gry, ponieważ jestem wielkim fanem Harry'ego Pottera i opowieści z Narnii.
Orchideus!
I nie wiem, czy wiecie, że J.K.
Aha! Fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta!
Rowling, czyli autorka Harry'ego Pottera, jest fanką opowieści z Narnii.
Tato!
Między innymi, no nie między innymi, tylko dlatego Cedric Diggory nazywa się Diggory, ponieważ tam
Wszyscy musimy rzucić zaklęcie Wingardium Leviosa na głaz.
Wingardium Leviosa!
profesor Kirke miał na imię właśnie Diggory.
Odsuńcie ten głaz.
Uważaj na siebie, tato!
Diggory.
Au!
Widzimy informację o klubie Magicus Extremos.
Orchideus! Aha! Fasolki!
Łapcie fasolki!
Ron Pipa na fasolki by się tylko rzucał.
Chodź!
Grubas 1.
Wingardium Leviosa!
Polska wersja językowa jest dość dobrze zrobiona.
Wingardium Leviosa!
Jeszcze pozbieramy sobie fasolki, ponieważ
Ruszajcie się!
dzięki nim możemy kupywać różne karty dające upgrade do życia czy siły czarów.
Zmiatajcie wszyscy troje! Impedimento!
Ten pan, który nam pomagał, to oczywiście ojciec Rona.
Wy dwoje, chodźcie! Au!
I jeżeli czytaliście książkę, to wiecie, dlaczego śmierciożercy zaatakowali obóz, a jeżeli nie, to powiem wam to teraz.
Ruszajcie się!
To się tak dlatego, ponieważ grupka czarodziejów będących śmierciożercami po prostu się upiła i pod wpływem alkoholu chcieli pokazać swoją siłę i to, że jest ich jeszcze wielu.
Aksjo! Są wszędzie! Przygotujcie się do rzucenia na nie uroku!
Teraz sobie poczarujemy trochę.
Wingardium Leviosa!
Użarł mnie!
Mimo że teraz te błotoryje są denerwujące, to możecie mi wierzyć, iż będą miejsca w grze, gdzie będziemy za nimi tęsknili.
Wow! Auć! Orchideus! To badziewie mnie ugryzło!
Ugryzł mnie!
Wspaniale!
Jej, nic ci się nie stanie, Ron nie jest.
Orbis!
Wow!
Aha!
Gra może wydawać się trochę nudna,
Wysoko tu.
ale ja jako fan tej serii postanowiłem ją właśnie wam pokazać, ponieważ jest to
Ja! Ugryzł mnie!
bodajże jedyna gra, w której nie Nie, przepraszam.
Aj!
Nie jest to jedyna gra, ale jedna z wielu gier, w której nie mamy dostępnego Hogwartu, w którym nie możemy poruszać się po Hogwarcie.
Aksjo! Aha!
Innymi takimi grami są właśnie Mistrzostwa Świata w Quidditchu, które być może nagram,
Wingardium Leviosa!
i Insygnia Śmierci, część pierwsza,
Wingardium Leviosa!
w której w tych grach w ogóle nie widzimy
Most!
Cóż za zmysł obserwacji, Ronaldzie.
Hogwartu. W Czarze Ognia poruszamy się za pomocą myśli odsiewni
Pospiesz się! Kurczę! A!
po wszystkich lokacjach właśnie w tej grze za pomocą myśli odsiewni, która znajduje się w gabinecie profesora Dumbledora.
Jak my się przemkniemy obok tego śmierciożercy?
Nie możemy rzucić na niego zaklęcia.
Oj tam plecy i
Głowa nisko! A! Wspaniale!
oni by tak zrobili. Chociaż my jesteśmy dobrzy, a dobrzy nigdy nie atakują przeciwnika od tyłu.
Co to jest?
To jest mroczny znak, Harry. Jego znak.
Voldemort.
Znajdźcie świstoklik!
Dedukcja godna podziwu. Chodźmy teraz do tego świstoklika.
Aksjo!
Nie spadnijcie!
No, mamy dostępny nowy poziom. Nie jestem pewny, ale te poziomy chyba będziemy mogli powtarzać. Znaczy ten pierwszy, nie jestem pewny, czy będzie można. Mamy dostępne 4 nowe karty, które możemy kupić za fasolki.
Nowy semestr w Hogwarcie.
W tym roku odbędzie się w Hogwarcie turniej trójmagiczny. Powitajcie wraz ze mną naszych gości z Akademii Magii Beauxbatons oraz dumnych wychowanków Durmstrangu. Pragnę wam przedstawić profesora Moody'ego, waszego nowego nauczyciela obrony przed czarną magią.
To jest właśnie myśl odsiewnia, o której mówiłem, ale chciałbym się jeszcze odnieść do poprzedniej cutscenki, mianowicie takiej, że są tam aż 3 błędy. Pierwszy to taki, iż delegacja ze szkoły B z Francji i z Bułgarii przybyły pod koniec października lub listopada do Hogwartu. Druga to taka, iż nazwa francuskiej szkoły to Beauxbatons, a nie Beauxbatons. I wymowa bułgarskiej szkoły to Durmstrang. Nie jestem pewny, czy tak to zostało powiedziane, ale chciałem i tak to naprostować. Trochę się może z tym wyrwałem przed szereg, ale ja się w tym miejscu z wami żegnam. Chciałbym, abyście się wypowiedzieli.
Napisali w komentarzach, co sądzicie o tej grze. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.